Już? Dzień dobry Państwu, Krzysztof Lewko. Ja dzisiaj akurat reprezentuję Porozumienie dla Kołobrzegu. Występuję w imieniu Porozumienia. Tutaj ze mną są członkowie naszego porozumienia z różnych ugrupowań. I chcę się odnieść do wydarzeń, które miały miejsce wczoraj, czyli Dniu Niepodległości pod pomnikiem Piłsudskiego, kiedy były składane kwiaty. Przed świętem był czas na to, żeby zgłaszać organizacje, które chcą składać kwiaty. My zgłosiliśmy oczywiście Porozumienie dla Kołobrzegu. Chcieliśmy, żeby było powiedziane, że kwiaty są składane przez Porozumienie dla Kołobrzegu i temu porozumieniu przewodniczy pani Wioleta Dymecka. Dowiedzieliśmy się, że imię, nazwisko nie może być wymienione, więc wtedy poprosiliśmy, że niech będzie powiedziane, że składa kwiaty Porozumienie dla Kołobrzegu, w skład którego wchodzi SLD, PiS, Ekologiczny Kołobrzeg, Razem dla Kołobrzegu i Forum Kobiet. I to zostało ustalone. Dnia 11, kiedy tuż przed składaniem kwiatów, pan, który organizował to, ustawiał delegację po kolei, podszedł do nas. Okazało się, że na karcie, gdzie ma zapisany tekst, który ma powiedzieć, jest wymazane Porozumienie dla Kołobrzegu. No byliśmy zaskoczeni, zbulwersowani. Zapytaliśmy się go dlaczego i poprosiliśmy, żeby ten tekst jednak przeczytał. Powiedział, że nie może tego tekstu przeczytać, ponieważ gospodarz mu zakazał. Gospodarz, czyli prezydent. Więc ja, wiedząc, że idziemy prawie na końcu, składamy kwiaty, poszedłem pod pomnik Piłsudskiego, poczekałem, aż prezydent spokojnie złoży kwiaty, stanie na boku i podszedłem do prezydenta od tyłu i zapytałem go. Poprosiłem o to, żeby jeszcze pozwolił temu panu przeczytać naszą nazwę, czyli Porozumienie dla Kołobrzegu, i zapytałem, dlaczego kazał skreślić. Pan prezydent odwrócił się do mnie i powiedział: żegnam pana, stanowczo. Trochę mnie zaskoczył, ale też i zdenerwował, więc jeszcze raz zwróciłem się do prezydenta, żeby wytłumaczył mi, dlaczego nie możemy występować jako Porozumienie dla Kołobrzegu. Prezydent jeszcze raz się odwrócił i bardziej stanowczo powiedział: żegnam pana. I na to odwrócił się do mnie przewodniczący naszej Rady Miasta, pan Ryszard Szufer, i po prostu chyba ratował sytuację, zachował się tak, jak <laughs> powinien się zachować, podał mi rękę i powiedział: a ja witam pana. Było to trochę niezręczne, ale niestety tak się stało. Ja powiem tak, Gdybym był prezydentem, to w tej chwili bym powiedział, że prezydent zachował się po chamsku. Ale ja swoimi słowami mogę powiedzieć, że po prostu prezydent zachował się niestosownie w tym momencie. Byłem zaskoczony, zbulwersowany, wróciłem do naszej grupy, szliśmy składać kwiaty i oczywiście pan, który wyczytywał delegację, wyczytał tak, jak prezydent jemu nakazał. Nas bulwersuje to, że prezydent zachowuje się, jakby tutaj był, nie wiem, no jakimś dyktatorem, który może narzucać nawet takie rzeczy. Pamiętamy, co było mówione w Warszawie, kiedy za przykład był stawiany prezydent Komorowski, który uważa, że powinna być zgoda narodowa, zwłaszcza w tym dniu, a to okazuje się, że nawet w takim dniu przed wyborami prezydent robi jakieś dziwne ruchy, po prostu chcąc jakby nam utrudnić chociaż pokazanie tego, że my jesteśmy, przecież wszyscy wiedzą. Jesteśmy zarejestrowani jako Porozumienie dla Kołobrzegu, startujemy w wyborach i to zachowanie dla nas absolutnie jest niedopuszczalne. Także ja chciałem to dzisiaj przekazać, dlatego że tylko grupa osób słyszała słowa, które prezydent do mnie mówił i co się wydarzyło. Ja przekazałem oczywiście naszym członkom delegacji. Również osoby widziały na tej kartce zapis przekreślony długopisem Porozumienie dla Kołobrzegu i uważamy, że to, co zrobił prezydent w tym dniu, było niedopuszczalne.
A wasze były przedstawiane?
Komitety inne wyborcze były przedstawiane, że na przykład czy Platforma Obywatelska, czy Prawo i Sprawiedliwość pod przywództwem tej i tej osoby, a co ciekawego jeszcze składała osoba całkowicie prywatna, która również była przedstawiona z imienia i z nazwiska. Tutaj to, że na początku powiedziano nam, że Wioleta Dymecka nie może być wymieniona, to jeszcze to jakoś rozumieliśmy, bo powiedziano nam, że tylko przy partiach politycznych będą nazwiska, imiona osoby, która przewodniczy delegacji, tak? Ale później jak się okazało, że nawet osoba z zewnątrz składa kwiaty, jest wymieniona z imienia, nazwiska, to dlaczego my jesteśmy dyskryminowani? A jeszcze na dodatek zostało wykreślone Porozumienie dla Kołobrzegu jako nazwa, które tutaj w tym momencie dla nas było najważniejsze, tym bardziej, że na kwiatach była szarfa z napisem Porozumienie dla Kołobrzegu.